Hej, witam was bardzo serdecznie. Chciałem coś nagrać i mój wybór padł na grę Wacky Races, czyli po polsku odlotowe wyścigi, e, grę na podstawie e, kreskówki, która swojego czasu leciała i która pewnie już jest dość zapomniana. Głównymi bohaterami e, byli tam e, pies Mutley i e, mm, zaraz, jak się nazywał ten drugi? Dastardly chyba tak się nazywał. E, I oczywiście obydwoje próbowali wygrać wyścigi, nigdy im się to nie udawało. Potem była jeszcze seria o, o tym, że próbowali zła-, złapać gołębia. Ogólnie mniej więcej szkic tego pamiętam, bo to kiedyś oglądałem, e, ale to wszystko jest jakby przez mgłę. E, no i za tym tytułem stoi Atlus, czyli firma, która też stworzyła grę Rockin' Cats i którą tę grę być może też kiedyś nagram. E, no ale cóż, tutaj tak naprawdę w całej tej, cała ta gra jest platformówką. No i na samym początku mamy, do, ma, mamy oddane trzy światy. Ja je będę przechodzić po kolei, czyli najpierw A, m, potem B i potem C, który jest najdłuższy. E, no i cóż, e, tutaj akurat będziemy sterować tylko e, naszym psem, e, który no, będzie miał różne bronie. No i na samym końcu tu przy każdym, mm, przy każdej grze czeka na nas, e, czeka na nas e, boss pod postacią właśnie kierowcy jego auta. E, fabuła w tej grze chyba, zresztą jak w podobnie w większości nesowych gier, nie gra żadnej roli. Więc tak, na początku, jak widzicie, możemy skakać sobie i gryźć, no, ale gryzienie jest dość słabą bronią. Mm, zbieramy także kryształki i te kryształki, kiedy zbierzemy ich sto, dają nam życie. Kości z kolei dają nam ulepszenia do mocy, takich jak na przykład bomba. No i teraz po jednym właśnie mm, krysztale mogę sobie tę bombę sprawić. E, dwa kryształy mogą nam dać e, szczekanie. Moc również przydatną, aczkolwiek pokażę ją przy następnym bossie, e, nie tym, co, co będzie teraz. E, potem dostajemy latanie, właściwie to no takie jakby latanie e, właśnie na ogonie, poruszamy nim jak śmigłem, czyli coś na wzór Conkera e, bądź Raymana. No i potem mamy życie, możemy sobie dołożyć serca, już nie pamiętam, ile ich tam maksymalnie można mieć, ale dosyć sporo. No i to cała filozofia. No poza tym, oprócz standardowych przeciwników, yy, którzy na nas czekają, mamy także limit czasowy, więc musimy się spieszyć.
No w tej grze praktycznie wszystko chce nas zabić, przeciwnicy są różni od takich bardziej konwencjonalnych po jakieś chodzące posągi bądź mumie. No jest tego sporo. No i gra jest ogólnie łatwa i przyjemna. Jak wiecie, zawsze drugi mój let's play, powiedzmy taki poboczny, jest przeprowadzany z gier no prostszych, do których nie trzeba się przygotowywać zbytnio. No i ten let's play też będzie krótki, no bo myślę, że w trzech częściach spokojnie się go streścić da. A, no i każdy jakby świat z bossem dzieli się na dwie, dwa zupełnie odrębne środowiska. I tam mieliśmy otwartą przestrzeń, tutaj mamy grobowiec. Nie pamiętam do końca, bo tam wszyscy praktycznie yy, przeciwnicy, którzy pojawiają się w tej grze, to są przeciwnikami, którzy występowali w kreskówce. Natomiast szczerze mówiąc nie pamiętam, jak oni dokładnie się nazywali. Dlatego no wybaczcie pod tym względem. Zresztą z drugiej strony, z drugiej strony po polsku różni, znaczy po polsku były różne nazwy tych bohaterów. Z tego co pamiętam, pies po polsku też nazywał się Bałwan. No, nazwa taka średnia dosyć. Okej, mamy te mumie, o których wspomniałem. No i cóż, tę grę poznałem, bo ja wiem. Kiedyś na jakimś kartridżu, który pożyczyłem, właśnie była taka składanka. To, to, to znaczy trudno nazwać składanką, to były dwie gry. E, aczkolwiek e, właśnie była tam gra Rockin' Kats oraz e, właśnie e, odlotowe wyścigi. Okej, to jest w sumie już pierwszy dopiero świat, a już mamy siedemdziesiąt dwa kryształy. A tu za chwilę powinien być boss. I o ile się nie mylę, tutaj będziemy walczyć z takim jakby wampirem, jego pomagierem. Zresztą teren na to wskazuje. E, może wezmę, właśnie pokażę wam, jak wygląda szczekanie. A szczekanie to, znaczy widać, że różni się od bomby tym, że idzie na wprost, ale też przechodzi przez mury, co jest dość przydatne. Bomba tego nie, nie potrafi. Okej. No i mamy, mamy naszego rajdowca. Powiem wam, że pomimo, że jest to pierwszy boss, to do łatwych on nie należy. To znaczy, czasami jest tak, że znaczy każdy w sumie um, porusza się mniej więcej w konwencjonalny sposób, który można przewidzieć, ale czasami się zdarza, że jednak nie. I walka z każdym bossem dzieli się na dwa etapy.
Jeżeli... Jak widzicie, on teraz wykonuje zupełnie inne ruchy niż przedtem. No i poznamy to po tym, że on się jakby zatrzymuje na chwilę, migając. No i wtedy ma drugą fazę. No ale tutaj ich rozwaliliśmy pięknie. Okej, no to pora przejść do następnego świata. To będzie Egipt. Coś na wzór Egiptu. Chyba to szczekanie sobie zostawię, bo widzicie tutaj w tych ruchomych piaskach są przeciwnicy, których no lepiej pokonać w taki właśnie sposób. No i co? No i lecimy. Tutaj mamy jakieś pancerniki, które no też bynajmniej do silnych nie należą. No i jesteśmy w piramidzie, za chwilę pewnie do niej wejdziemy. Chyba że to nie ta, bo to jest ogólnie parę piramid. Cholera. Musiałbym jakoś skoczyć tutaj. No jest. Ja nie muszę chyba mówić, że skakanie na kaktusy to nie jest dobry pomysł. To jednak nie jest Super Mario Bros. dwa, tam się dało skakać na kaktusy. Okej, zabiłem ogień szczekaniem. Ciekawe. I tutaj, o ile się nie mylę, idziemy walczyć z czołgiem. Chyba nawet bomb... Właśnie nie wiem, czy bomba byłaby lepsza od szczekania. Póki co dobrze sobie z tym radzę. Z tym szczekaniem, które sobie wybrałem. No i jesteśmy we wnętrzu piramidy. Oj, musimy uważać na te od... odważniki, które na nas spadają. Ale i również na niektóre z tych posągów. Znaczy te jeszcze się nie ruszają, ale ten, jak widzimy, jest zbyt nadpobudliwy. Okej, jakoś się udało przejść. Dobra, tam... W sumie to teraz nie mam się za bardzo po co cofać. Dobra, już mam. Chciałem po powiedzieć, że nie muszę się już cofać po kości, ale no, straciłem życie, więc... Poza tym, no... Kości zawsze praktycznie towarzyszą jakieś kryształy w takich ukrytych miejscach.
Dobra, niszczymy tę głupią głowę, która w nas tutaj pluje ogniem. Cholera. Dobra, to jest ten moment, w którym dość trudno... W którym dość trudno było... Yy, znaczy, który było trudno przejść. Problem w tym, że nie wziąłem tam życia. Ale nic, nic, tutaj się nam praktycznie rozgrywka kończy, będzie już boss. Okej, no i mamy naszego generałka w czołgu. Teraz tak, pierwszy jego atak jest taki, że no je, jego pociski będą się tak skakać na wzór żaby i, i no nie będzie to aż takie trudne, chociaż jak widzicie oberwałem. Okej, pierwsza faza za nami. Okej, tutaj już mamy utrudnione zadanie, bo nie da się za bardzo tych pierwszych pocisków yy, ominąć bez wychodzenia z tego piasku. A, już sobie poradziliśmy z nim. No i ostatni świat to będzie bodajże dżungla. Okej, jeszcze jeden kryształ i mamy osiem żyć. Okej, to był dziwny struś. Powiedziałbym nawet, że dość nie, niedorobiony. Nie wiem, ten goryl trochę mi się kojarzy, znaczy modelowo mi się kojarzy z tym, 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 tym ee, gorylem z DuckTales. Wow, grafik się popisał, mamy klocki w kształcie, hmm, zapewne słonia. Myślę, że to było raczej świadomie zrobione. Yy, dobra. Skaczący różowy tasiemiec. Ogólnie myślałem też o tym, żeby zrobić let's play z DuckTales, ale zrobić go w taki sposób, że najpierw przejdę tę wersję podstawową, e, N E S-ową, oryginalną, a potem przejdę wersję zremasterowaną. Tylko najpierw jeszcze muszę ją skądś zdobyć. Tak więc, no. Okej. Jeden z nielicznych przeciwników, którego nie da się zabić. A ten skaczący robak jeszcze mi utrudnia to zadanie. Okej, to zapewne miała być żyrafa, czy jakieś... No coś w ten deseń. Dobra, spadaj, gorylu.
Tutaj druga, jak, drugi jakby etap tego świata jest podobny, ma nawet taką samą muzykę. No i przeciwnicy też się powtarzają. Chociaż tutaj jak widzimy, no ten goryl w ni niczym w nas nie ciska. Dobra. No dobra, pojawiła się sowa. Trochę to w sumie dziwne, mamy las, mamy gorylę w lesie. I to nie w takim jakby... Znaczy tam było widać, że jest to dżungla. Tutaj mamy jakieś takie bardziej... No, no, no takie zwykłe drzewa, bym powiedział. Takie jak na przykład w rundach leśnych w Adventure Island trzy. Ale ten świat ogólnie nie jest dziwny. Będą o wiele dziwniejsze światy, ale to nie w tym, to nie w tej części, bo tutaj ogólnie na każdy świat chcę poświęcić, no, jeden odcinek, że są trzy światy, no to trzy odcinki w tym będą. Ej, spadaj, małpiszonie. Okej. Tego przeciwnika również nie da się zabić, ale pewnie o tym już wiecie. Ojć. Mamy jeszcze piramidę. No dobra, czasami, no może trochę się pomyliłem. Czasami, no tak bywa, że mamy więcej światów, bo w końcu w poprzednim świecie też mieliśmy otwar-, mieliśmy pustynię, potem mieliśmy piramidę i potem jeszcze trochę pustyni. No tutaj jest tego dosyć sporo. Trochę więcej. No ale widzicie, tu się znowu pojawiliśmy. Okej. Do tego bossa tutaj mamy o tyle komfortową sytuację, że możemy się po prostu schylić i dopóki on w nas nie będzie ciskać tymi kulami, jest ok. Cholera. Dobra. Druga faza. Tutaj, o ile się nie mylę, będzie dość agresywny. Już wi- widać po jego pociskach, że no... Cholera. A, już go rozwaliliśmy. No, no to trzy auta mamy praktycznie za sobą. Tak, tu mamy gołębia, który no, występował w kreskówce. Dobra, na razie, na razie sobie e, zakończymy tę grę. E, no i zapraszam do następny odcinek, e, w którym zwiedzimy sobie świat B.